Wyspa. Victoria Hislop. Powinniście przeczytać tą książkę nie tylko przed przyjazdem na Spinalongę, ale to fantastyczna powieść. Spinalonga zyskała ogromną popularność po dwa tysiące piątym roku, kiedy wydano tą książkę. Do tego czasu popadała trochę w zapomnienie i można było dostać się tam jedynie kupując bilet u lokalnego rybaka właśnie tutaj w Place, gdzie jesteśmy. Natomiast po dwa tysiące piątym roku ruszyły masowo wycieczki i z Agios Nikolaos, i z Elundy, i tutaj z Plaki. Spinalonga jest drugim najbardziej popularnym miejscem archeologicznym na Krecie, zaraz po pałacu w Knossos, i władze regionu starają się wciągnąć Spinalongę na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Czy im się to uda? Zobaczymy, bo był to pierwszy obiekt na Krecie. Z Plaki w obie strony kosztuje dziesięć euro i możecie zostać na wyspie jak długo wam się podoba, pokonując kolejne uliczki i wyobrażając sobie, jak spędzali dzień trędowaci, kiedy była ta właśnie wyspa kolonią. Polecam Wam, aby wybrać się na wycieczkę na Spinalongę właśnie z tego miejsca, z tej maluteńkiej wioski. Właśnie stąd wyruszali w swoją ostatnią podróż również trędowaci. Mieli oni bilet w jedną stronę z dożywotnim wyrokiem. Jeżeli nie śmierci, to izolacji.
Lying awake with the sound of an emptiness you left behind. Trying to sleep, but the silence is haunting this room every night. Oh, I wish the sun would rise and see the clouds pass by. I didn't want to say goodbye to you, but you're gone. I don't wanna close
Wygnanie na Spinalongę nie wymagało od władz greckich wielkiego przymusu. Czasami wystarczał po prostu strach sąsiadów, współpracowników czy nawet członków rodziny. Człowiek, o którego stwierdzano trąd, nie miał wielkiego wyboru. Albo uciekał w góry i żył w odosobnieniu w jaskiniach, albo decydował się na przyjazd tutaj na Spinalongę, gdzie w zaklętym kręgu podobnych do niego ludzi mógł spędzić resztę swojego życia.
you left, broke my heart. I breathe in the air of this morning, but it's not the same without you. Wearing the t-shirt you left, but it no longer smells like you do.
Pierwsze trzydzieści lat to skandaliczne warunki.
I can't stand to feel this.
Głód i brak dostępu do lekarzy czy lekarstw. Szpital i w miarę dobra opieka medyczna to tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. A pamiętajcie, że pierwsi trędowaci znajdują się na wyspie w tysiąc dziewięćset trzecim roku.
I don't wanna close my eyes.
Warunki życia mieszkańcom poprawiły się troszkę od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy wybrano demokratycznie nowego gubernatora tej właśnie wyspy. Trąd nie wybierał. Trafiali na wyspę zarówno inżynierowie, jak i lekarze i nauczyciele. Otwarto szkoły, gdzie uczono młodsze dzieci. Lekarz zaczął troszczyć się o stan zdrowia trędowatych, natomiast prawnik zaczął troszczyć się o ich interesy. Kiedy w latach czterdziestych wiedziano już nieco więcej o trądzie, wiedziano już, że nie tak łatwo zarazić się trądem, że wymaga to wieloletniego bezpośredniego kontaktu z osobą chorą. Kiedy wiedziano już, że tylko pięć procent społeczeństwa i ludzkości może zarazić się trądem, pozwolono na odwiedziny członkom rodziny, pozwolono okolicznym rolnikom na przywożenie i sprzedawanie swoich produktów rolnych. Przybywali oni właśnie przez tą bramę. Zobaczcie, jak blisko położona jest plaka. Jedynie trzysta metrów. Mieszkańcy Spinalongi często słyszeli, widzieli i czuli swoich bliskich, których zostawili po drugiej stronie.
Why won't they go away?
Kiedy przechodzili przez bramę, podlegali dezynfekcji, podobnie jak wracali do domu, a musieli wrócić przed zachodem słońca. Tutaj również odkażano pieniądze, którymi trędowaci płacili za produkty. Od władz greckich trędowaci otrzymywali dziennie jedną drachmę. Nie była to duża suma pieniędzy, ale wystarczała na podstawowe produkty. Turystów przypływających licznie w sezonie na Spinalongę. Wyspa to, to przede wszystkim przepiękne widoki, krystaliczna woda, to ruiny po weneckiej twierdzy, ale musimy wszyscy pamiętać również o tej prawdziwej historii, prawdziwej ludzkiej historii z krwi i kości, która wydarzyła się tutaj pomiędzy tysiąc dziewięćset trzecim a pięćdziesiątym siódmym. Przewodnicy bardzo często, y, oprowadzając wycieczki po tej wyspie, spłycają troszeczkę historię trędowatych. Mówią, że żyło im się tu w miarę normalnie, w miarę spokojnie, e, że mieli domy wyposażone w prąd, że mieli szkołę, szpital, sklepiki. Tak, to prawda, ale musimy pamiętać również o strachu, izolacji, o tym, że bilet tutaj był biletem w jedną stronę, że nie mieli stąd powrotu, że nie mieli żadnego wyjścia. Udokumentowanych, e, źródeł historycznych jest jak na lekarstwo, nomen omen, a wręcz praktycznie nie istnieją. E, mieszkańcy, którzy opuścili wyspę w pięćdziesiątym siódmym roku, nie chcieli wypowiadać się na ten temat. My przez kilka miesięcy szukaliśmy ostatnich żyjących, e, czy tych, którzy mieli kontakt z osobami mieszkającymi na wyspie. Nie udało nam się tego dokonać. Także przybywając na Spinalongę, pamiętajcie również o tych odczuciach, czyli lęku, desperacji i odosobnieniu osób, które tutaj przybywały.
Kolonię trędowatych na wyspie Spinalonga najprawdopodobniej założono w celu wypędzenia mieszkających tu ciągle w tysiąc dziewięćset trzecim roku Turków. Mimo iż leki wynaleziono już w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, na świecie ciągle jest piętnaście milionów chorych na trąd, e, przede wszystkim w południowych Indiach. W leprozorium na przełomie tych lat, czyli tysiąc dziewięćset trzeci do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, żyło około dwóch tysięcy osób. Żyło i wielu z nich umarło. Po odkryciu leków na trąd część z nich mogła wrócić do swoich rodzin, część była przetransportowana do szpitala w Aten. Pozostał na wyspie jedynie ksiądz, który opuścił wyspę jako ostatni człowiek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. W czasie drugiej wojny światowej teren kolonii trędowatych był jedynym obszarem niezajętym przez Niemców. Bali się oni wejść na tą wyspę, natomiast na pobliskich plażach rozłożone były tabliczki z ostrzeżeniem o kolonii trędowatych. Kiedy trzech mieszkańców w czasie wojny, kiedy większość z nich umierała z głodu, chciało przepłynąć do Plaki, kilku z nich się udało, ale zostali rozstrzelani na plaży. Spinalonga dawała poczucie namiastki normalności chorym. Jednak czy była potrzebna, bo już w chwili zakładania, e, tej właśnie kolonii wiedziano, że bardzo trudno zarazić się trądem. Mieszkańcy Spinalongi starali się prowadzić w miarę normalne życie, czyli hodowali zwierzęta, uprawiali ogródki, e, również zawierali małżeństwa, rodziły się tu dzieci, podobno trzydzieści dziewięć, szesnaście z nich umarło na trąd. E, Dzieci, które urodziły się zdrowe, były zabierane od matek i przekazywane sierocińcom na terenie całej Grecji.